Przybliżyć chociaż tak po troszku jedną z tych gałęzi tej wiedzy, którą jest analiza duszy. Jest to dosyć młoda dziedzina, która jeszcze nie ma swojej tradycji, natomiast już teraz zaczyna się po troszeczku to rozwijać i jak gdyby krystalizować w jedną całość. Do czego nam potrzebna jest taka analiza duszy? Nie jest to nic powiązanego z wróżbą i wróżeniem, natomiast bardzo ładnie pokazuje nam, jak my jako ludzie, jako człowiek tu i teraz, jako człowiek na to wcielenie, z tym, co będziemy przeżywać bądź co przeżywaliśmy, jak reagujemy na pewne sytuacje i dlaczego tak, a nie inaczej jesteśmy się w stanie zachowywać. Otóż analiza duszy wykonywana jest przy pomocy wahadła na odpowiednich biometrach. Takie biometry można zakupić, można również wykonać samemu. Ja w momencie, kiedy zaczynałam zainteresować się analizą duszy na podstawie książek i różnych wiadomości sama wykonałam takie biometry. To również nie jest nic błędnego. Za chwilkę analizą duszy. Tak jak już mówiłam, biometry, którymi będziemy się posługiwać, można zrobić sa- sobie samemu. Wahadło teraz jest bardzo szeroki, dostępny rynek, także spokojnie można takie wahadło zakupić, jak najbardziej bezpieczne, czyli bez jakichś udziwnień i na przykład tak jak wahadło Karnaka jest wahadłem bardzo mocnym, trzeba je rozkręcać, nie nosić złożone. Zwykłe wahadło stożkowe bardzo ładnie nam się przysłuży, natomiast jeżeli nawet nie mamy wahadła, może być obrączka zawieszona na nitce, również będzie bardzo dobrze działać i odpowiadać nam na nasze pytania. Potrzeba troszeczkę skupienia i ciszy, bo zdolności radiestezyjne najprawdopodobniej ma każdy, nie każdy tylko o tym wie, z tym, że trzeba po prostu nauczyć się je dobrze wykorzystywać. Jeżeli zrobimy biometry, ja Państwu na samym końcu może tego omawiania pokażę, jak te biometry wyglądają, spróbuję je rozrysować w jakimś takim większym, większej skali, żeby tutaj w telewizji było dobrze widać. Natomiast są to proste rzeczy, ponieważ opierają się na półkolu i podzieleniu tego półkola na odpowiednią ilość klatek, komórek i po prostu wypisaniu tych cech, trybów i łusek osobowości, o które będziemy pytać. Najważniejszą rzeczą w określeniu analizy duszy jest wiek duszy, ale o tym za naście. Jak mówiłam o analizie duszy, cóż najważniejszego jest w określaniu naszej duszy? No pomaga nam to w pewnym w takim wewnętrznym rozwoju, natomiast też pokazuje nasze reakcje na różne problemy, które gdzieś tam na drodze swojej spotykamy i taką najważniejszą rzeczą jest określenie wieku duszy. I tutaj wiek duszy dzieli się nam na pięć części.
I taką najmłodszą duszą jest dusza noworodka. Jest to dusza, która zeszła tutaj na ziemię bez żadnych doświadczeń. My w większości tutaj w Europie czy w Stanach Zjednoczonych mamy już te doświadczenia z duszą noworodka za sobą, ponieważ są to dusze, które przede wszystkim żyją w tych ciepłych krajach, ciepłych kulturach, w miejscach, gdzie w zasadzie jedyną taką ważną rzeczą, którą człowiek robi, jest dbanie o przetrwanie. Nie zastanawia się nad wyższą kulturą, to są przede wszystkim wszystkie takie plemienne zależności, także tutaj ta dusza noworodka jest na tym zupełnie najniższym poziomie rozwoju. Jeszcze nie zastanawia się nad sobą, jeszcze nie zastanawia się nad kosmosem. Bardzo często wśród tych dusz noworodków, teraz najczęściej spotykanych w Afryce, są dusze starsze, które biorą pod swoją opiekę te dusze noworodków i to są najczęściej szamani, którzy już myślą o tym, kim jest człowiek we wszechświecie. Ale tylko jeszcze dokończę o tej duszy noworodka, ponieważ co się dzieje, jeżeli już tam gdzieś na górze przed wcieleniem się w aktualne życie postanowimy przyjść na świat no, na starym kontynencie w Europie czy w Stanach Zjednoczonych, a mamy bardzo mało rozwiniętą duszę. Otóż okazuje się, że takie dusze bardzo często żyją króciutko, czyli do momentu, kiedy tak naprawdę mogą pozostać pod czyjąś opieką i mogą być jedynie dziećmi, to z jednej strony, a z drugiej strony, jeżeli żyją dłużej, to są bardzo często bardzo nieporadni życiowo. To są osoby, które wspierają się na czyimś silnym ramieniu, które nie wymyślą żadnego lekarstwa na żadną trudną chorobę, po prostu przeżyją to życie pracując no, w takich pośrednich pracach, gdzie zarabia się jedynie na to, żeby przeżyć i nie bardzo zastanawiają się nad swoją egzystencją. Także jeżeli wybierzemy nawet przy jakimś rozwoju, poziomie rozwoju duszy, nie to miejsce, w którym się powinniśmy urodzić, również jest nam już z góry. Poopowiadam o kolejnym etapie duszy, czyli o duszy dziecka. Dusza dziecka to już jest kolejny etap rozwoju naszej, naszej duszy, natomiast y, przedstawia taki moment ucywilizowania się. My już y, też w dużej mierze tutaj i w Europie, i na kontynencie y, amerykańskim jesteśmy poza tymi etapami, także to też nie jest tak, że dusza dziecka jest bardzo często spotykana. Y, Ona się objawia u bardzo takich niedojrzałych życiowo osób, y, także zdarzają się tutaj no, w Europie też takie osoby, natomiast są to jakieś sporadyczne przypadki i wcale nie jest tych przypadków bardzo, bardzo dużo. My tutaj w zasadzie, czy Europa, czy Stany Zjednoczone, mamy najwięcej wcieleń w etap duszy młodej, duszy dojrzałej i duszy starej. Przy czym oczywiście te skrajności są No jak gdyby najmniejszym procentem wcielania się i przerabiania swojej własnej karmy. Cóż tam u duszy dziecka słychać? Jest to dusza, która ciągle jeszcze musi być przez kogoś kierowana i ciągle szuka wyższych autorytetów. Jest to osoba bardzo, bardzo zdyscyplinowana. W takich skrajnych przypadkach może być to również taka fascynacja dyscypliną, wręcz, no powiedzmy z jednej strony bardzo negatywną, bo czy więzienną, czy nazistowską, czyli wpadamy w jakieś takie prądy i nie szukamy innych możliwości, tylko dostosowujemy się do pewnego popieranego przez nas ogółu. Bardzo często nie znosimy innych narodowości, innych nacji. Uważamy, że tylko to, co my znamy i tylko to, co jest uznane, legalne i takie względem prawa akurat, że tylko to jest dobre i słuszne. Mamy po... A ja dalej poopowiadam o tych naszych duszyczkach. Teraz y, pierwsza dusza noworodka już była, dusza dojrzała, y, która jest taką duszą y, bardzo y, akurat, czyli wszystko tutaj musi u tej duszy grać. Jeżeli chodzi na przykład o medycynę, to taka dusza y, dziecka bardzo się boi wszelkiego rodzaju rzeczy niekonwencjonalnych. Y, dla niej, jeżeli medycyna, to tylko y, sprawy konwencjonalne, to tylko leki, tabletki i tylko y, uznani lekarze, czyli tutaj też trzyma się w pewnych ramach i w pewnych y, ryzach. Rodziny, które tworzy ta dusza, są z reguły rodzinami bardzo dobrymi, ale <clears throat> na próżno się tam doszukiwać głębszych emocji. Są to rodziny, które, które są zalegalizowane, są to rodziny, które są naprawdę bardzo pozytywne, z tym, że gdzieś te emocje tutaj gasną. Dokończę, cóż to w tych naszych etapach duszy po kolei się dzieje. Dusza noworodka, dusza dziecka w tym momencie. Ja tak przypominam po to, żeby Państwo też sobie pewne rzeczy utrwalili, jak to po kolei wygląda. I cóż to z tą duszą dziecka jest? Jest to no, taki typowy dzieciak, który bardzo długo pamięta urazy, czyli też nie przechodzi na porządku dziennym w życiu nad osobami, które gdzieś tam skrzywdziły, ale te urazy są pamiętane. Natomiast niekoniecznie jest to dusza bardzo mściwa, więc gdzieś tam boli, gdzieś się pamięta, ale niekoniecznie bierze odwet za poczynione urazy właśnie. Jeżeli tworzą rodziny, są to rodziny bardzo pozytywne i bardzo dobre, tak jak już mówiłam. Natomiast cała fizyczność i wszystko, co związane z byciem we dwoje, z fizycznością, z ciałem, jest dla nich tematem dosyć wstydliwym. Mamy połączenie. Halo, słucham, przepraszam. Dusza dziecka. Jak mówiłam, fizyczność i wszystko to, co wiąże się z ciałem, jest dla nich tematem wstydliwym. Także oni oczywiście posiadają dzieci, ale wszystko odbywa się przy zasłoniętych kotarach, żaluzjach i głęboko, głęboko pod kołdrą. Także tutaj no, ta wstydliwość dziecka przy duszy dziecka wychodzi. Bywają często istotami dosyć naiwnymi, także Tutaj też, jeżeli mamy w otoczeniu taką duszyczkę, to dobrze by było jej nie wykorzystywać, bo są na to podatne. Ale mam już S M S.